Anna Dec, dobry wieczór Państwu. Tydzień zaczął się tak byle jak. Jutro też nie za ciekawie. W środę i czwartek jest szansa na dużo milszą pogodową rzeczywistość. Co to znaczy milszą? Jakie będzie jej wydanie? O tym już za moment, ale skupmy się na tej najbliższej przyszłości. Zerknijmy na początku na to, co dzieje się nad Europą. Ten niż nad Morzem Śródziemnym ma front atmosferyczny, który przynosi bardzo dużo deszczu na południu Francji i we Włoszech, a wyż z nad Półwyspu Bałkańskiego steruje pogodą u nas i teoretycznie powinno być pogodnie, ale on ściąga cieplejsze masy powietrza z zachodnich kierunków, a też z nad oceanu i za tymi masami płynie dużo wilgoci, właśnie tej oceanicznej można powiedzieć, stąd dużo chmur, mgieł i zamgleń, a chłód wdziera się dużym strumieniem nad Wyspy Brytyjskie, tam też wyjątkowo wietrznie oraz nad krańce wschodnie kontynentu. Ta noc będzie pochmurna, mglista na zachodzie kraju, a opady deszczu ze śniegiem pojawią się w północno-wschodniej Polsce oraz nad Lubelszczyzną, dość obfite. Temperatura spadnie do zera stopni w północno-wschodniej części kraju, do minus jednego, minus dwóch głównie w centrum i do minus czterech we Wrocławiu. Ciśnienie wzrośnie do tysiąca dwudziestu hektopaskali na barometrach w Warszawie. Będzie się wahać, a wiatr będzie słaby, co sprawi, że warunki będą też sprzyjające do powstawania mgieł po odejściu tej strefy opadów deszczu ze śniegiem w północno-wschodniej Polsce. Powstaną właśnie takie gęste mgły zamglenia ograniczające widoczność od stu do trzystu metrów i ze względu na ten słaby wiatr mogą utrzymywać się nawet cały dzień, nie tylko na północnym wschodzie, ale też nad Mazowszem czy Lubelszczyzną. A temperatura wzrośnie od zera do czterech stopni. Najcieplej będzie we Wrocławiu, w centrum dwa trzy stopnie. Ciśnienie nadal będzie na poziomie tysiąca dwudziestu hektopaskali, będzie się wahać. Po takim pochmurnym, nieprzyjemnym wtorku przyjdzie czas na pogodniejszą środę i czwartek z dość wysoką temperaturą od dwóch do sześciu stopni to w środę, a od jednego do czterech w czwartek. Ciśnienie w środę tysiąc siedemnaście, w czwartek tysiąc dziewiętnaście hektopaskali będzie rosło znów w piątek i będziemy mieć opady deszczu na północy i w centrum kraju, takie przelotne, a temperatura nadal powyżej zera w tym najcieplejszym momencie dnia. W piątek od jednego do czterech stopni, a w sobotę od zera do sześciu i możliwe będą opady deszczu ze śniegiem na Pomorzu Zachodnim. Jednak od soboty zacznie silnie wiać. W całym kraju porywy będą dochodziły od czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na razie marne szanse na białe święta. To na razie tyle. Dziękuję za uwagę. Dobrego tygodnia i spokojnego wieczoru.